Budda prawdopodobnie wyjechał z Polski, ponieważ pojawiają się dowody, że przebywa obecnie w Stanach Zjednoczonych. Sylwester Wardęga opowiedział o duchu w ambasadzie, a na transmisji pojawił się głos jego być może nowej partnerki. Eddy Hall odpowiedział na chęć starcia ze strony Denisa. Pojawia się sporo przekazów, że Budda wyjechał z Polski. O ile sama zapowiedź w kontekście październikowych wydarzeń brzmi bardzo poważnie, to jeśli wszystkie składające się w całość przekazy nie są formą jakichś żartów lub pranków, to prawdopodobnie Budda otrzymał pozwolenie na opuszczenie Polski lub sprawa weszła na kolejny etap i po prostu ogłoszony zakaz opuszczenia kraju go już nie dotyczy. Sprawa jest o tyle ciekawa, że jeszcze niedawno kolega Kamila, czyli Golkowicki Han, informował o tym, że zakaz zablokował jego zagraniczny wyjazd.
Imprezy w Belgii, gdzie zostaliśmy zaproszeni. No ale z przyczyn dla wszystkich chyba wiadomych nie dostałem zgody na opuszczenie kraju, bo pani prokurator nie miała czasu, więc stwierdziłem, że po prostu no szkoda.
Na TikTokowym profilu Budda Skład zaczęły pojawiać się nagrania mające sugerować czy też zadawać pytanie, czy Budda przebywa obecnie na terenie Stanów Zjednoczonych. Na pierwszym wszystko wygląda raczej właśnie na USA niż Polskę oraz możemy zobaczyć Buddę, który jest nagrywany przez operatora. W komentarzach pojawiły się głosy, że nagranie może być ze starego wyjazdu Kamila do Stanów, natomiast również w komentarzach pojawił się Budda, publikując wpis zawierający emotikon popcornu, oczu i śmiejącej się twarzy. Identycznie zachował się Kamil z Ameryki, którego aktywność nie ograniczyła się jednak do jednego komentarza, ale również reagował, nazwijmy to śmiechem na wpis, ta na pewno przecież ma zakaz opuszczenia kraju lub identyczny przekaz skomentował słowami się zdziwisz. Następnym nagraniem opublikowanym na tym samym TikTokowym profilu jest coś w stylu tworzonej produkcji, z jakiej znamy Buddę, wraz z pytaniem, gdzie się znógł i pokazanym właśnie tym samochodem, chociaż w przypadku nazwijmy tego dowodu odbiorcy są podzieleni, ponieważ niektórzy twierdzą, że właśnie Nóg miał pojawiać się już wcześniej, chociażby na materiałach Kamila z Ameryki. Trzecie nagranie pokazuje za to parking z samochodami, którego otoczenie również może wskazywać na Stany oraz w pewnym momencie pojawiającego się w kadrze Buddę. Przejdźmy dalej do nazwijmy to dowodów, które mają wskazywać na świeżość nagrań. Wielu widzów zarówno na pierwszym nagraniu, jak i trzecim doszukało się czerwonej Supry, która ma być tym samym samochodem, który kilka miesięcy temu pojawił się na kanale Kamila z Ameryki.
I kupić mu Suprę MK4. To miała być naprawdę niespodzianka, to auto miało być wysłane do Polski i ten chłopak miał się tym autem cieszyć na polskich drogach. Niestety, stało się jak się stało, ale ta niespodzianka go nie minie, bo jak Kamil wyjdzie i wyjdzie niedługo, ta niespodzianka na niego będzie czekać.
Idąc dalej, wczoraj na Twitterze szalonego reportera pojawiło się nagranie instagramowej relacji użytkownika Joelindo, Joelindo, nie wiem jak dokładnie wymówić w tym przypadku, który posiada na profilu niecałe 2000 obserwacji. Natomiast publikuje content związany z motoryzacją i posiada również informację, że jest fotografem. I właśnie u niego pojawiło się nagranie z restauracji, gdzie możemy zobaczyć Buddę wraz z komentarzem Strange from Poland, które dosłownie mogłoby oznaczać prosto z Polski, natomiast używa się go, żeby podkreślić, że dana osoba właśnie pochodzi z Polski. Tak więc ponownie oznaczałoby to, że Budda wyjechał, a szalony skomentował to również słowami: wszyscy podejrzani do sprawy loteryjnej mają zakaz opuszczania kraju, tymczasem Budda chyba są jednak równi i równiejsi.
No idąc dalej, na instagramowym profilu tego pana Joe Lingdona, którym publikuje zdjęcia z samochodów, zostało opublikowane również 2 godziny przed tamtym nagraniem zawierającym Buddę inna relacja, na której oznaczył zarówno Kamila, jak i jego operatora Przemka Czaję wraz z komentarzem: idziemy na obiad z kolegami. Powstaje więc już tylko pytanie, jakie są okoliczności tego wyjazdu, być może po prostu jedna z wielu podróży w tym kierunku, a może tworzenie kontentu patrząc chociażby na jeden spójny element z nagrań, czyli operatorów kamer w otoczeniu Buddy. Sylwester Wardęga zadebiutował w nowej siedzibie, jednak w starym wydaniu transmisji. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Wczorajszy stream Druida, zgodnie z pojawiającymi się ostatnio informacjami, nie był rozpoczęciem nowego etapu jego twórczości, tylko pierwszą transmisją z świeżo wynajętej siedziby, która ma być jeszcze na etapie, jak to określił, aranżacji. Zobaczyliśmy natomiast jeden dość długi pokój, który ma być docelowo studiem twitchowym, ponieważ planuje oddzielić te dwa rodzaje transmisji.
I tutaj chcę, to będzie takie jakby studio twitchowe połączone z siłownią, to. A takie studio YouTube'owe chcę zrobić w innym pomieszczeniu, nie? Ale na razie tutaj to.
Plan na osobne studio do transmisji YouTube'owych ma wynikać z zapowiadanych wcześniej planów tworzenia treści wraz z zaproszonymi gośćmi.
YouTube'a to bym chciał często zapraszać gości, dzięki Matizo. I mieć takie może studyjko sobie zrobić w takim innym pomieszczeniu, a tutaj chcę mieć takie, bo ja chcę Twitcha, na przykład robić często streamy na Twitchu, ale bo ja czasem czuję, jak robię streama na Twitchu, że wiecie, gram w grę i tak naprawdę marnuję życie.
No i Twitchowe studio ma być przeznaczone do grania w Ligę Legend i jednocześnie robienia na wspomnianej siłowni treningu, co u Sylwestra ma nie wzbudzać poczucia marnowania czasu na granie z uwagi na jednocześnie wykonywany dobry trening. Druid odniósł się również do ostatnio usuniętej wiadomości na jego kanale nadawczym, która była bardzo tajemnicza, ponieważ komunikat jest wyraźny i dużo osób zastanawiało się, co Sylwester opublikował. Zagadka była o tyle nurtująca dla odbiorców, że nigdzie nie krążyły chociażby zrzuty ekranu tej aktywności, czy nawet opisy słowne, co patrząc na liczbę jego odbiorców było zastanawiające, nawet jeśli w teorii treść znajdowałaby się tam dosłownie chwilę.
Wiadomość na kanale nadawczym, to ja też byłem zaskoczony. Nic nie wrzucałem nowego na kanał nadawczy, tylko usunęło jakąś moją wiadomość sprzed kilku miesięcy, prawdopodobnie grożenie Ukraińcem z Charkowa. I dlatego wam się wyświetliło, że wiadomość została usunięta, nie? Bo ja też właśnie, nie wiem, czy to chyba na zasięgi nie wpłynęło, że nie mam shadowbana ani nic, że po prostu jakiś stary post z kanału nadawczego został usunięty.
Wczorajsza transmisja następnie była typowym przeglądem sieci. Mieliśmy Konopskiego, Gimpera czy też ostatnie głośne tematy. Natomiast z pobocznych rzeczy to Sylwester przekazał, że w obecnej siedzibie czuje się dużo lepiej niż w ambasadzie Goats, ponieważ panowała tam dziwna atmosfera, w sensie krążył przekaz o duchu.
Tak jak na przykład w ambasadzie było, to ciągle człowiek czuł taki niepokój. Coś strzeliło, że duchy jakieś.
Wardęga, mnie już wkurza ten dziad leśny.
Każdy pracownik gadał, że widział ducha w ambasadzie, nie? A tutaj jest taki inny vibe, mam wrażenie.
Opowieść o duchu została potem rozwinięta w odpowiedzi na donate i okazuje się, że pracownicy mieli twierdzić, że im się ukazywał, a pewne miejsca w domu wywoływały dziwne uczucie.
No pracownicy twierdzili, że się im ukazywał.
Że stał nad łóżkiem. Ja mam wrażenie, bo po prostu było takie miejsce, że... Znaczy, był też taki pokój, my go zamykaliśmy ten pokój, gdzie jak się tam stało, naprawdę się czuło niepokój i skóra cierpła.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Był taki pokój. I w tym pokoju był też bardzo brzydki zapach, że tam wilgoć i tak dalej. W ogóle odłączyliśmy to, to było w piwnicy. Natomiast było takie miejsce, jak się właśnie niedaleko tego pokoju, że jak się schodziło, to była taka lampa też dziwna i ona być może rzucała taki cień, że ludzie widzieli często jakąś tam zjawę, nie? Ja tam ćwiczyłem w nocy, nic mi się nie działo, bo się po prostu tego nie wierzyłem w te rzeczy.
Sylwester przekazał, że pracownicy Goats postanowili zapytać córki właściciela nieruchomości, czy takie przekazy pojawiały się wcześniej, a w odpowiedzi miała ona stwierdzić, że również miała takie wrażenie, jak mieszkała w tym domu. Kolejną zagadką z transmisji było częściowe rozwiązanie tajemnicy dotyczącej osoby, która donosi Sylwestrowi jedzenie. Jeśli śledziliście ostatnie miesiące jego aktywności, to osobiście odbierał za każdym razem jedzenie od dostawcy, a dzwonek do drzwi stał się elementem każdej transmisji. Natomiast ostatnio już ktoś mu dostarczył na transmisję posiłek, a wczoraj po identycznej sytuacji i pytaniach odbiorców, kto jest odpowiedzialny za ten transport, odpowiedział, śmiejąc się, że robot operujący w technologii sztucznej inteligencji. Wersja została jednak szybko obalona, ponieważ wspomniany robot chyba się lekko zbuntował i przemówił.
Proszę dać znać, człowieku właścicielu.
Co? Boże, co za gry.
Tak wielce miało pomagać temu dziadkowi.
Jezu. Przepraszam, widzowie, przepraszam.
Zebrali 5 złotych.
Nie wiem nawet, co to było powiedziane.
Spalili mu
Natomiast problematyczne jest jednak usłyszeć dokładnie słowa tej osoby. Mi się udało wyłapać słowa proszę oraz właścicielu, co miałoby logiczny sens w odpowiedzi na żart odnośnie robota, być może przekaz był jednak inny. Dalej natomiast Sylwester pokazał post z wykopu obstawiający, jak wygląda postać nowej partnerki druida.
Z nowej laski Wardęgi z mojej szklanej kuli. Rozmiar XS. Nie wiedziała, kim jest Wardęga i nie słyszała o nim wcześniej. Zainteresowała ją jego osobowość. W środku płacze, że okienko na streamie jest tak małe, że nie ma jak się wybić oprócz gadania jakichś głupot z offu. <laughs> Wardęga jej zabronił mówić o związku, ale jest cierpliwa. Jest wyższa od Wardęgi, chodzi na siłownię, a jej pasją są podróże. Dwa na pewno są prawdziwe. Dwa na pewno są prawdziwe. <laughs>
Eddy Hall odniósł się do wyzwania przez Denisa. Określenie odniósł się nie jest może do końca idealne, ponieważ został na gorąco zapytany o stwierdzenie bad boya, że zamiast Pudziana to chciałby właśnie Eddiego. Pojawił się jednak jeden problem, ponieważ zawodnik KSW kompletnie nie wiedział, o kogo chodzi, a opis Denisa przez osobę przeprowadzającą wywiady mogła naprowadzić pogromcę Pudziana na odpowiedź.
Denis Załęcki właśnie przed chwilą wyzwał cię do walki. Czy wiesz, kim jest Denis Załęcki, bad boy z Torunia?
Denis Załęcki, like a Polish influencer, he is also a freak fighter, just said that he wants to fight with you, and he is like a freak fighter, and pathology, that's on me, and he is interested in fighting with you.
Okay, well, I don't know who he is. I'm sorry. Has he won the World's Strongest Man? Has he?
No.
No, well, I'm not interested. Not interested.
Nie jest zainteresowany, nie wie, kim jest.
Tak więc Ediego na chwilę obecną zapewne w Fame nie zobaczymy, szczególnie jak wygrał starcie w KSW, podobnie jak Lexy, która według przekazu ma mieć spory kontrakt, otrzymywać propozycje starcia, ale je odrzucać.
Nie, nie mam w planach już walczyć, ale słuchajcie, jak kiedyś zobaczycie mnie w oktagonie, to nie zdziwcie się, okej? Bo pieniądze, jakie ja mam jeszcze w kontrakcie, są duże i bardzo ciężko mi się odmawia te pieniądze, nie? Ale odmówiłam, ostatnio dostałam propozycję i odmówiłam, więc ci, co nie lubią, jak się bije, bądźcie ze mnie dumni, okej? Bo to było <laughs> ciężko, ale odmówiłam, ja już serio nie chcę się bić, w sensie bić, sama walka i w ogóle to lubiłam, nie? Ale nie podoba mi się, w jaką stronę jakby freak fighty skręciły, więc na razie nie. Wydaje mi się, że już nigdy nie zawalczę, no ale tak jak mówię, never say never, nie?
Na dzisiaj to tyle, wielkie dzięki za oglądanie, w tym jest dla się miniatura z poprzednich dni, jeśli nie widzieliście, to was zapraszam. Widzicie podobno w kolejnych, doskonale wiecie co robić. Miłego dnia, do jutra, siema.